Teraz mogę zamówić sobie, tak bym to nie zamawiał. Dopiero zamawiam na lato.
No i ja tak pewnie robię.
Tak, to mam siedemset siedemdziesiąt sześć. Nie wiem, ta dostawa to mi wyjdzie z sto pięćdziesiąt i z kupony to liczę, mam nadzieję, że zapłacę ze sto dziesięć.
Za co?
Za dostawę. To mam przecież mało, mało wagę.
A ile mi- masz kilo?
Nie wiem, z dwa max, max, max.
Ja, no to ja zapłaciłem za dwa sto osiemdziesiąt.
Ale takie max, max. Masz moje zamówienia. No tutaj obliczę sobie kalkulator.
Nie, to będzie dużo, dużo to będzie. Znaczy nie będzie dużo, ale...
Spodenki. Spodenki, no trzeba dwieście pięćdziesiąt. E, pasek pięćdziesiąt, nie, pasek sto pięćdziesiąt dajmy, bo nie wiem, ile on kosztował. Ale ważne, znaczy. Koszulka dwieście pięćdziesiąt. Dalej, ko, e, kosz, dwie koszulki z dwieście, pięćset.
Nawet światło gasną.
To. Co? No to to może kosztować też pięćset. No to tak, to zapłacę z dwa kilo będzie. Ile to jest? sto siedemdziesiąt obstawiam. sto dwadzieścia dwa kilo. No plus objętość. Teraz jakoś taniej to wygląda. Nie wiem, kiedyś chyba było drożej.
A weź, zobacz, pięć, pięć dwieście, pięć dwieście.
dwieście sześćdziesiąt osiem. No ale u ciebie, u ciebie Mati będzie trzysta, co już taką objętość, to też się
Pliki gadamy.
Hmm.
liczy.
Jedziemy, mamy to, na luzie.
To zamówione. Ale ja też mam dużą objętość mam, no bo co to jest? Te klapki, dwie koszulki, jedna na długi rękaw, czyli cztery, spodenki i pasek. Ja jest tak, muszę doczekać, aż przyjdą zdjęcia tego, nie? czterdzieści pięć złotych to kosztowało i to jest mało jak na ten. Jak na to, że jeszcze brałem z Jupo, z tego. Ja, Jersey. Body farming. Co ja...
A ja skąd są te itemy, co są w Achu?
To co teraz?
Jak je zdobyć?
Jakie? Daj streama.
No. Ci nie dałem. Masz.
Federlandia, co się stało z Federą? Co to jest? Ale to...
No właśnie.
A, bo teraz też zmienili to, że od wersji jeden dwadzieścia jeden kropka pięć, tak?
No przecież ci Bob mówię, że są nowe rzeczy, teraz jest nawet tyle.
Ale ja wiem! Tylko z tej nowej wersji o to chodzi, że to rzeczy są.
No.
Z najnowszej wersji. To chyba też zmienili wersję, bo mi pisało ostatnio, że za dwa nie zmieniają to.
No dlatego musiałem zmienić.
Gdzie ja słyszę tę piosenkę? Od kogo?
U mnie.
Zacząłeś już live'a?
Ta, właśnie nie wiem co robić, czy czy jest zarobku na tych rzeczach, bo to jest mega O P, te ceny są takie wysokie. To jest normalnie farma pieniędzy jakaś.
Jak się na ten... Jak się na tej małej klawiaturze kopiuję to, co się pisało wcześniej?
Eee, czekaj, bo muszę sam sobie napisać.
F N, Alt, nie.
A, y, F, N i W mm, na przykład.
I strzałkę dasz, tak?
No.
Dobra, zobaczę. Kiedy indziej, bo teraz to nie działa. Wbiłem na ANARCHIA.GG! Co tu się zmieniło? Po kolei. Ach, nie. Sklep. Co to jest do cholery jasnej?
Ona ma.
Co, skrzyneczki się bardzo zmieniły?
Właśnie.
Z petami coś jest?
No, telekrólik.
Telekrólik, tak? On jest limitowany przedmiot.
O, będzie się zmieniać cały czas.
Ale po co jeden procent na to dali frajerzy?
Nie wiem.
Mogli dać już dwa. A tutaj co, co? Wieszcza kula, to jest fajne. Nie wiem, jak to się nazywa, jak to się mówi po angielsku.
Fireball. <laughs>
Znaczy nie, to jakoś inaczej było. To oni to mówili. Jakieś charge? Nie wiem, jak to się mówili.
Nie wiem, ale serio.
Ten.
Ja bym poszukał zarobku na te rzeczy.
Eventówki. Ty, zmienili teraz. Eventówki zużyalne i stałe. To jest fajne akurat.
Zużywa. Aha.
Kurde, bym kupił jakiegoś, jakiś kostium, tylko... Nie wiem, po co ja myślę o kostiumie, jak ja kasy nie mam.
Chcę ciebie, moich być. Papara.
Lewy, jaka cecha jesteś?
Eee, czekaj.
Robicie grać.
Dwa.
Dwa?
Ona nie gada.
To ty?
To ja no. Ona nie mówi ja.
Proszę. Proszę.
Bo...
Daję zmiankę. Co? Daję zmiankę.
Idź, idź se zagraj u kogoś innego. Ja no nie lubię. Ja. Chodź, chodź, chodź.
Jeszcze ziemski.
Debil, debil, no debil. No chodź.
dwadzieścia koła dasz, debilu.
<laughs> Jaki debil.
Jestem.
Bo on ci kasę chce dać. A też mogę dać mi na zagranie?
No wiem, no.
No ale przyjebiesz.
Przysięgam. Zaufaj mi. Przelej mi.
Mm, zaraz. Siema Zorox. Kiedyś mi oddacie, nie?
No jasne, że tak, ja ci oddam milion, człowieku.
Jak ja to podwoję.
Ta, ty byś...
Jak ja to podwoję, o Boże.
Ale ceny wyjebało, no właśnie.
Zmianki, zmianki, panowie, zmianeczki, woj.
Serio? Teraz kilofana trzydzieści dwa koła? O kurwa! Zdałem z takim E Q? Czy... Ja pierdolę.
Co, co?
Zobaczcie, ile Anakilof kosztuje. No ale w sumie to ten. Anakilof tyle kosztuje, bo jak to? Bo powiększyli mapę i sobie będą kopać.
Szale mi.
Co? Gdzie jesteś?
Idziesz, Bob zmianki o dziesięć?
No nie debilu, masz nie grać z nami, tylko masz z kimś innym zagrać. Ale nie ukośnik najlepiej. Idźcie do takiego szefitesa na przykład. Kacper X D D.
Mati, grasz? Grasz, Mati?
No nie, ogarnijcie się, serio. Idźcie sobie do kogoś innego.
Ja sobie pójdę komendę zmianki po prostu.
Bo nie idź w te zmianki, proszę cię.
Jestem dobry w zmianki te. Ja ci lewy oddam sto koła niedługo.
Ja też.
Zobaczysz.
Nie wiem, ale zobacz sobie ukośnik sklep, takie rzeczy, takie są ten.
O.
To jest teraz taki zarobek. Mati, idź zagrać z kimś. Ale po co ukośnik zmianki, debilu? Debil. No debil, nie dam ci więcej nic.
Spokojnie.
Nie daję ci nic więcej.
Jaki wynik?
Nie mów jak napić. Noc. E, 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 e.
Z kim grasz, Mati?
Jest muffinka.
Gdzie jesteś?
Nie, wy, wyszedłem z gry. Proszę. Proszę.
Haha! Nie zaliczyło ci.
Jest! Lewy, co się stało?
Co?
Wiesz, mam oszczędności już?
No bo ci dałem.
Nie powiem, przypominam sobie takiej sytuacji.
Mati, gdzie ty stoisz?
Na H jeden szukaj.
Jak coś, to teraz wszyscy są sprawdzani C X-raya.
Szukam.
Czemu?
No bo przecież nowa mapa jest, debilu.
No i co, co, co? Diamentów szukają debilu?
No i kopie... No tak na przykład.
Mati, Mati, Mati! Dawaj, mam zmiankę, mam zmiankę.
Zaproś.
Jak się pisze?
Zmianki. Zmianki.
O ile, o ile chcesz?
O dziesięć dawaj.
No debile.
Kacperek. Jaki masz nick?
Kacper X D D D trzy jeden jeden.
Debile.
No i co? Ile wpisać? pięć koła? To dziesięć.
Mhm, mhm.
O Jezu.
pięć koła. Nie, dziesięć. Ale cię miażdży, ale cię miażdży.
Boję się.
Lecimy! Ja pierdolę, będę miał dwa. Ja będę miał dwa.
Au!
Ej, nie wkurwiasz.
Zmiażdżony! Zmiażdżony! Ha!
A nie no, dwa koła na plus.
Chcesz grać jeszcze? Dawaj o kolejne dziesięć, dawaj o kolejne dziesięć.
No to i tak za dziesięć minut. Za dziesięć minut debilu.
No nie wiem, jak mnie zaprosić, to nie. Weź zaprosić kogoś innego.
No nie, nie mogę. Zaprosiłem kogoś innego.
Ty głąbie. Jest lewy do plus. Okej, trzeba kupić zmiankę. pięćset, no dobra. Zmianeczki, panowie, zmianeczki. Halo, halo, panowie, zmianeczki chcę zagrać.
Ile dawa zmianki?
Zmianki, chłop. Zaprosi mnie ktoś. O sto koła, tyle nie mam, chłopczyku. Ale mnie zapraszają, ale mnie zapraszają. Ej!
Jakiś Tomek mnie zaprasza.
Gra już wystartowała. Straciłem całe trzysta koła. Jestem min mam napisane minus dwieście.
O sześć koła mnie zaprosił.
To, ze mną, ze mną, ze mną, ze mną zagraj, ze mną, ze mną.
Już gram, już gram.
Ze mną zagraj. Który ktoś zaprosił? Tommy? Ha!
Siedem, dobrze, dobrze.
Wygrałem z dwa dwa osiem. K.
Jest!
Bro.
No się głupi.
Głupi to ty jesteś, lol. To ci zaprosi.
Fenomen, fenomen, fenomen.
Trzeba! Trzeba, zaproś mnie, proszę.
Fenomen, fenomen, fenomen.
Co ty robisz? I sobie, to moi kolega. Gram! osiem osiemset, proszę. Dawaj, on ma? dziewiętnaście on ma!
Będzie osiemnaście, jak coś, osiemnaście.
Chuj. Przegram. Chłopacy, czy ktoś mnie zaprosi? Zmianeczki, zapraszajcie mnie.
Fenomen, fenomen, fenomen.
Ja na set się zmienił, patrzcie jak wygląda na set teraz.
Jak?
Ej, nikt mnie zaprosi, nie ciebie.
Tak wyglądał jak coś.
Serio? Zaprosił.
Mnie też. Gram.
Gram o dwanaście pięćset, gram o dwanaście pięćset.
Ej, on mnie też zaprosił, ale w tej samej klasie kliknąłem co ty i ciebie wzięło.
piętnaście, nie!
To masz czternaście.
szesnaście.
czternaście masz.
Nie! Już na minus. Całe życie na minus.
O, o ile? Gram! Go, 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 proszę! Kurwa. Ja pierdolę. Po co grać to? Trzeba all in grać. W przyszłości zagram. Nie mogę tracić dziesięciu koła.
Ej, to trzydzieści minut można zmianki tworzyć!
Aha. Ale inwestycja robię, panowie. A na kilo trafiam.
Ej, debile, bo ja mogłem sobie kupić za tą kasę jakiś klucz.
Sorry, lewy.
Ja, ja tylko zwrócę.
Serca siedemset aż kosztują.
Ej, dobra, ja chyba wyłączam streama zaraz. Pierdolę blok, ja chcę tylko money.
Dobra, idę robić live'a.
Sanda cały bucik slawy. Skąd się bierze gruda żywicy? Dobra, wyłączam streama, nikt nie przyjdzie.